Witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj powiemy sobie o przebudowanych starciach fizycznych w FIFA 17. Co to takiego dokładnie jest, jak ma to funkcjonować, w jaki sposób odczujemy to jako gracze trzymając kontroler? Na te wszystkie pytania dostaliśmy odpowiedź w ostatnim trailerze oraz wywiadzie z pracownikiem EA. I tak do tej pory starcia fizyczne były ograniczone do kombinacji klawiszy pozwalającej na wchodzenie barkiem. No i nie było to zbyt skuteczne, a niestety często kończyło się faulem, co było też trochę niedorzeczne. Podobno zmian dotyczących tego aspektu gry ma być kilka, ale głównie mamy odczuć je w skutecznym osłanianiu futbolówki podczas gry zawodnikiem z piłką. Do tej pory tego nie mieliśmy, nie licząc mistrzowskiego i nieskończonego przetrzymywania piłki przez zespół kontrolowany sztuczną inteligencją. No ale wracając do rzeczy, to mamy mieć możliwość przytrzymywania i zastawiania piłki tak, aby rywal jej nie odebrał. Oczywiście na wszystko będą miały też wpływ umiejętności piłkarza. Jednak jak ma to wyglądać w grze? I tutaj pojawia się magiczny lewy trigger, w którym to programiści EA zaimplementowali odpowiedzialność za wszystkie starcia fizyczne, te z obrony, jak i z ofensywy.
We've overhauled physical play in FIFA 17 to transform the way players physically interact all over the pitch. Eden Hazard gave us an insight into how he uses his body and strength to gain physical advantage during matches.
Używając tego klawisza będziemy mogli przejść niepostrzeżenie między wszystkimi piłkarzami na boisku.
Yeah, I like to play I try to use my body.
Ale no nie do końca, bo przecież przeciwnik również posiada taki klawisz.
I always try to get the ball.
A tak naprawdę to ten trigger będzie pozwalał wejść naszemu piłkarzowi w miejsce, które posiada jakby najmniejszy stopień zagrożenia utratą piłki.
At the center of the overhaul is pushback tech, which is a US patent-pending technology we've built to heighten the realism of player physics.
Co więcej, taki zawodnik ma również wyciągać rękę, aby odgrodzić się od przeciwnika.
You now have the ability to trigger the physical play button in any situation, meaning you decide when to engage in a battle for the ball and space, or when to shield in any direction.
Gdyby i to nie wystarczyło, a obrońca przeciwnego zespołu skróciłby dystans, to nasz napastnik może ustawić swoje ciało między piłką a przeciwnikiem.
New first touch shielding means players now understand where the biggest defensive threat is, so when a pass is played, the recipient can identify a defender in close proximity to shield out and receive the ball in a protected position.
My nadal będziemy dryblować, a nasz piłkarz dodatkowo będzie przetaczał piłkę tak, aby nie tracąc jej przedostać się dalej. Nie wiem jak wy, ale skądś to już znam.
In FIFA 17, physical interactions will come to life in realistic detail across the entire pitch.
Należy przy tym pamiętać, że naciskanie lewego triggera nie oznacza samych plusów, bo w tym momencie decydujemy o poświęceniu szybkości na rzecz lepszego zabezpieczenia piłki.
Zagraj przed premierą EA Access.
Sam Riviera, zapytany o pojedynki główkowe, dał ciekawą odpowiedź, a mianowicie, że teraz będziemy mieli możliwość za sprawą owego magicznego przycisku wygrać walkę o górną piłkę nie tylko główką, jak było do tej pory, ale również starciami fizycznymi, poprzez przepychanie rywala i zrobienie sobie miejsca na jej przyjęcie. No ale to trochę dziwne, bo do tej pory myślałem, że w poprzedniej Fifie również nam to obiecano, również taką samą możliwość i nawet w to uwierzyłem, bo chyba kilka razy udało mi się wygrać w taki sposób górną piłkę. Sam jestem ciekaw, o co dokładnie chodzi programistom w tej kwestii. Bez względu na to, ma to być znacząca zmiana w tej odsłonie. Co jeszcze zmieni się, jeżeli chodzi o starcia fizyczne? Generalnie z wypowiedzi programistów już nie za wiele. W skrócie to coś na tej zasadzie.
Jesteśmy w telewizji na żywo.
Bardzo serdecznie witam. Cały czas do przodu. Staram się cały czas do przodu.
I tak wspomnieli trochę o rozegraniu piłki przez obrońcę z bramkarzem, że ma być mniej niebezpiecznie, czyli mniej strat, co na pewno każdemu z nas przeszkadza w obecnej odsłonie. Niestety nie każdemu obrońcy spieszy się do przejęcia piłki od bramkarza. Jeżeli się zagapimy, to kończy się to zazwyczaj sytuacją sam na sam dla przeciwnika. Poprawiony ma być też sposób odbierania piłki przez obrońców rywalom, którzy biegną w tym samym kierunku. Ma być zdecydowanie mniej sytuacji, w których po udanym odbiorze piłka znowu trafiła do przeciwnika, co nagminnie zdarzało się w poprzednich FIFach.
We've overhauled physical play in FIFA 17 to transform the way players physically interact all over the pitch.
Ponadto jeżeli w pobliżu będzie kolega z zespołu, to obrońca postara się w pierwszej kolejności podać do niego, a nie wybijać piłkę w wolne pole.
Eden Hazard gave us an insight into how he uses his body and strength to gain physical advantage during matches. Yeah, I like to play with contact and I try to use my body.
Wzmocniony ma również zostać atak ciałem u zawodników defensywnych, aby mogli dużo dłużej utrzymywać się przy piłce w krytycznych sytuacjach.
I always try to keep the ball At the center of the overhaul is Pushback Tech, which is a US patent-pending technology built to heighten the realism of player physics.
Jest jeszcze jedna zmiana. Chodzi o to, że będzie znacznie bardziej zauważalna współpraca zawodników sterowanych przez system SI, kiedy my próbujemy odebrać piłkę.
You now have the ability to trigger the physical play button in any situation, meaning you decide when to engage in a battle for the ball and space, or when to shield in any direction.
Nie będziemy pozostawieni sami sobie, za to najbliżsi piłkarze będą dobiegać do przeciwnika, którego chcemy zatrzymać, co ma skutkować zmniejszeniem tak częstych samotnych rajdów jednym zawodnikiem.
New First Touch Shielding means players now understand where the biggest defensive threat is, so when a pass is played, the recipient can identify a defender in close proximity to shield out and receive the ball in a protected position.
Mimo wszystko mam nadzieję, że zawodnicy z wyższej półki będą w stanie przeprowadzić dłuższe dryblingi, bo w innym przypadku rozwiązanie to stałoby się bardzo frustrujące dla atakującego i trochę nierealistyczne.
In FIFA 17, physical interactions will come to life in realistic detail across the entire pitch.
Zobaczymy, czy wprowadzenie tych zmian będzie zauważalne i czy będzie miało to pozytywny skutek.
Zagraj przed premierą z EA Access.
W każdym razie informacje o starciach fizycznych są najmniej konkretne jak do tej pory i myślę, że będą one znacząco niedopracowane. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ze swojej strony chciałbym, żeby kolejne trailery, które wyjdą, traktowały dokładnie o konkretnych zmianach. Przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie. Nie pozostaje nam nic innego jak tylko czekać, a Was, drodzy widzowie, chciałbym zachęcić do komentowania, oceniania i subskrybowania. Do usłyszenia, cześć!
Football has changed.